Które z wykonanych inwestycji wybrali mieszkańcy? To pytanie od dłuższego czasu chodziło po głowie włodarzom miasta i pracownikom urzędu. Przez ostatnie lata zrealizowano szereg inwestycji w różnych miejscach na mapie całej gminy. Jedne większe, drugie nieco mniejsze.
Tylko w ostatniej dekadzie zrealizowaliśmy wspólnie z urzędowym zespołem pięćdziesiąt sześć projektów o łącznej wartości ponad sześćdziesięciu jeden milionów złotych.
Spośród wielu inwestycji trudno było wytypować te dziesięć, które ostatecznie trafiły na pocztówkę w granatowym kolorze, czyli najważniejsze inwestycje zrealizowane w ostatniej dekadzie, bo przecież jest chociażby troska o bezpieczeństwo w postaci monitoringu miejskiego, ciągłe inwestycje w infrastrukturę drogową, czy na przykład świetlica wiejska w Starym Raduszcu.
Gmina Krosno Odrzańskie to także tereny wiejskie. dziewiętnaście sołectw. Inwestujemy w nie. W Starym Raduszcu wybudowaliśmy świetlicę wiejską. Niezwykle istotny element dla lokalnej społeczności. To miejsce spotkań, spotkań międzypokoleniowych.
Chcecie wiedzieć, jak zagłosowali mieszkańcy? Już prezentujemy wyniki. Spośród dziesięciu inwestycji zrealizowanych w ostatniej dekadzie najbardziej do gustu przypadła rewitalizacja Parku Tysiąclecia oraz remont promenady. Ta inwestycja zdobyła dwieście czterdzieści głosów.
Rewitalizacja Parku Tysiąclecia oraz remont promenady i tutaj od razu ukłon w kierunku pani marszałek. Dziękujemy bardzo za wsparcie przy tej inwestycji. Myślę, że każdy widział
Na drugim miejscu znalazła się mediateka z dorobkiem stu trzydziestu sześciu punktów.
Książka czy tablet? Oto jest pytanie. Ale nie w Krośnie Odrzańskim, ponieważ wybudowaliśmy nowoczesną mediatekę, gdzie można poczytać książkę i poczuć jej zapach, ale też spotkać się z nowoczesnymi nośnikami informacji, takimi jakimi są komputery. Spotykają się tam pokolenia starsze i młodsze, a o to nam przecież chodziło.
Natomiast trzecie miejsce zajął P S O K, czyli punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych, sto dwanaście punktów.
P S O K, czyli punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych. To przedsięwzięcie stawia nas naprawdę w czołówce miast województwa lubuskiego.
Kolejne miejsca zajęły odpowiednio kręgielnia z kortem do squasha, żłobek, nowe targowisko, rewitalizacja dolnej części Krosna Odrzańskiego, pump track, skanalizowanie i zwodociągowanie gminy wraz z budową wodociągu obiegowego i na końcu na miejscu dziesiątym unowocześnienie systemu odbioru i wywozu odpadów. To zdanie mieszkańców miasta. Po serwisie zapraszamy na retransmisję całej gali Gminy Przyszłości.